Witajcie moi drodzy. Po dosyć pozytywnym odzewie na mój poprzedni tag postanowiłam nagrać kolejny. Tym razem szczerze Wam powiem, że nie pamiętam, kto mi te pytania przesłał, skąd te pytania wzięłam. Pamiętam, że u kogoś podobny tag oglądałam. Prawdopodobnie u pani, można powiedzieć, z kanału Czytam i Piszę. Tak mi się wydaje, ponieważ ona chyba robi tych tagów ostatnio najwięcej. Pytań jest 23. Spisałam je już jakiś czas temu, bo chyba 2 czy 3 tygodnie, albo jeszcze dłużej, na pewno przed nagrywaniem poprzedniego tagu. Mam je już na pewno dosyć długo. I są to pytania, do których celowo nie zaglądałam teraz w tym momencie przed nagrywaniem tego filmiku, ponieważ chciałabym, żeby odpowiedzi były jak najbardziej spontaniczne. Także jeżeli troszeczkę będę się zacinała i długo na te pytania odpowiadała, to musicie mi wybaczyć. Dzisiaj towarzyszy mi kieliszek białego wina, co by po prostu te 23 pytania lepiej strawić. No i słuchajcie, zaczynajmy. Tak nazywa się w ogóle Rapid Book Tag. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego taką ma nazwę. Prawda jest taka, że większość tych tagów po prostu jest przypadkowo dobranych, wybiera się im jakieś nazwy, żeby nadać temu jakiś sens, ale sensu to nie ma. Także zaczynajmy. Pytanie pierwsze. E-book czy książka papierowa? No i osoby, które mnie znają, oglądają, doskonale wiedzą, że ja e-booków nie trawię. Bardzo rzadko mam z nimi do czynienia, najczęściej wtedy, kiedy dostaję propozycję od wydawnictwa ze zrecenzowaniem książki, na której mi bardzo zależy. Ostatnio była to książka, której na kanale nie recenzowałam, ale zajmowałam się jej promocją w internecie. No i oczywiście była to promocja płatna, więc jakby w związku z tym, że miałam dostać za to pieniądze, uznałam, że no spoko, mogę przeczytać e-book, ale na co dzień absolutnie papierowe. Dla mnie książka musi szeleścić, musi pachnieć, musi już, mówiąc brzydko, rozpadać się w rękach po prostu. Taka natura książki to jest nastrój, który to jest potrzebny do nastroju, w który książka mnie wprawia w trakcie czytania. Także definitywnie wersja papierowa. Miękka czy twarda okładka? Pytanie drugie. No i słuchajcie, tutaj różnie, dlatego że jeżeli chodzi o książki, które nie są jakimiś książkami kolekcjonerskimi, czyli na przykład literatura współczesna albo jakaś taka literatura no mniej ambitna, to wtedy oczywiście są to miękkie okładki, żeby nie zajmować miejsca na półce. Ewentualnie okładki takie średnio miękkie i teraz przysięgam, nie przygotowałam się, po prostu leży na biurku, bo czeka na recenzję, która prawdopodobnie już się pojawiła, bo nagrywam to nie po kolei. Ewentualnie okładki tego rodzaju, że mamy takie skrzydełka twardsze. Takie okładki pseudo-twarde też są w porządku, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o książki, które kolekcjonuję, chcę mieć na dłużej, jak na przykład Harry Potter, cała kolekcja Schmidta, Lizy C, tego typu książki, to oczywiście wolę okładki twarde. Również jeżeli chodzi o totalną klasykę, tak jak na przykład mam swoją trylogię, wszystko to w twardych okładkach, bo po prostu będzie się dłużej trzymało, najczęściej jest klejone, więc również po wielu latach w lepszym stanie.
No i też lepiej prezentuje się na półce, mimo tego, że zajmuje dużo więcej miejsca. Pytanie trzecie. Internet czy księgarnia stacjonarna? No tutaj oczywiście w ogóle bez żadnego zastanowienia księgarnia stacjonarna. W internecie rzadko kiedy kupuję, czasami mi się zdarzało, kiedy szukałam jakichś książek na studia, których normalnie nie mogłam znaleźć albo było mi bardzo ciężko, czy nie miałam też czasu, to wtedy zdarzało się, że na Allegro czegoś szukałam, jak na przykład w przypadku Marzeń samotnego wędrowca Rousseau. Aczkolwiek nie jest to rzecz, którą będę powtarzała, dlatego że Rousseau po prostu już się rozpada i prawdopodobnie będę musiała za jakiś czas wymienić tę książkę, ponieważ często do niej zaglądam, bo ubóstwiam tę książkę. Więc no mimo wszystko księgarnie stacjonarne, gdzie mogę wejść, poczuć zapach, zobaczyć tych wszystkich ludzi krążących wokół książek, no to jest coś pięknego, także na pewno, na pewno księgarnia stacjonarna. Pytanie czwarte, trylogia lub seria, tak czy nie? No i to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo zależne, bardzo, no trudno powiedzieć tak naprawdę, co wolę, bo jeżeli chodzi o trylogię, czasami trylogia to za mało, a czasami to jest za dużo, więc no naprawdę ciężko stwierdzić, aczkolwiek gdybym miała wybierać między trylogią a serią, która się ciągnie i ciągnie i ciągnie i nie kończy się tak na przykład jak Lewis na 7 częściach, czy Ania z Zielonego Wzgórza na 8, no to rzeczywiście zdecydowanie wolę trylogię, bo też nie lubię wsiąkać w książkę po prostu na dobre. Co innego, gdyby to były kolejne części opowieści z Narnii, naprawdę dobrze napisane, no to jasne, to jest zupełnie innego rodzaju sprawa, no bo opowieści z Narnii uwielbiam, ale jeżeli jest to książka, do której nie jestem jakoś szczególnie zapalona, no to wtedy już serię czyta się po prostu dla mnie zbyt ciężko. Więc seria tylko w przypadku książek totalnie przeze mnie uwielbianych, jeżeli chodzi o resztę, to raczej trylogia. Piąte pytanie, biały czy czarny charakter? No i tutaj myślę, tak sobie myślę, że nie będę się tutaj różniła w tej odpowiedzi od pani z kanału Czytam i Piszę, ponieważ rzeczywiście czarne charaktery są najczęściej ciekawsze. Te białe charaktery, no najczęściej to są takie troszeczkę rozmemłane, takie niedopracowane najczęściej. No na przykład Harry'ego Pottera nie znosiłam jako człowieka, naprawdę. Mnie dużo bardziej interesował Snape, który był takim przez pierwsze części czarnym charakterem. Później oczywiście okazało się, że jest dobry, ale mimo wszystko on nie był biały. On był taki, wiecie, miał takie smaczki. Tak samo Sirius Black miał smaczki. To nie były postaci oczywiste. Więc myślę, że pod pewnymi względami na pewno czarny charakter. Pytanie szóste. Książka, którą polecam wszystkim, to...
Powiedziałabym normalnie, że Marzenia samotnego wędrowca, ale to nie jest książka dla wszystkich. To nie jest książka, którą każdy może przeczytać. Jest to jedna z tych lektur, którą się zachwycam, ale mało komu o tym opowiadam, ponieważ wiem, że jest to lektura specyficzna. Także gdybym miała wybrać książkę, którą polecam wszystkim, na pewno byłaby to jedna z książek Schmidta, Lizy C. albo Doroty Terakowskiej. Jeżeli chodzi o Lizę C., na pewno byłby to Kwiat peonii oraz Kwiat śniegu i Sekretny wachlarz. Jeżeli chodzi o Dorotę Terakowską, byłoby to Ono, ewentualnie Tam, gdzie spadają anioły, chociaż ta książka jest bardziej infantylna, więc też nie dla wszystkich. Znaczy infantylna w przekazie, nie w treści. Jeżeli chodzi o Schmidta, na pewno byłoby to Kiedy byłem dziełem sztuki oraz dla troszeczkę większych fanatyków historii i powieści typu Co by było gdyby, Przypadek Adolfa H. Także no, nie wymieniłam jednej książki, bo nie jestem w stanie, ale na pewno są to świetne książki współczesne, które moim zdaniem każdy powinien znać albo przynajmniej naprawdę warto je znać. Kolejne pytanie, siódme. Niedoceniana książka to? Oj, słuchajcie, no tutaj będzie ciężko. Jeżeli chodzi o książkę niedocenianą, myślę, że bardziej w takim bardziej komercyjnym sensie, to tak sobie patrzę teraz na półkę właśnie, bo tak do głowy to mi nic nie przychodzi od razu. Z większej klasyki powiedziałabym, że Syzyfowe prace. Syzyfowe prace, które totalnie ubóstwiam. Jeżeli chodzi dalej o książkę niekomercyjną, byłby to Nowy Wspaniały Świat Huxleya, o którym też nie mówi się tyle, ile na to zasługuje. Ale jeżeli chodzi o książki takie bardziej komercyjne, to myślę, że byłaby to Belgariada Davida Eddingsa. No, dla mnie absolutnie świetna fantastyka, ja się przy niej cudownie bawiłam jako dzieciak. Może nie jest dla dorosłych jako pierwszy raz do czytania i może nie kolejne, nie wszystkie części, nie Maloren już i historie poszczególnych czarodziejów, można tak powiedzieć, ale rzeczywiście pierwsze 5 części, na które właśnie składa się Belgariada, totalnie polecam, jest to książka niedoceniana, a naprawdę moim zdaniem fantastyczna. Dalej, pytanie ósme. Ostatnio przeczytałam. No i słuchajcie, co ja ostatnio przeczytałam? Ostatnio to ja czytałam kilka książek naraz, więc tak naprawdę trudno powiedzieć, ale to, co mi teraz przyszło do głowy, to rzeczywiście Harry Potter i Przeklęte dziecko. A jeżeli chodzi o ostatnie książki, to myślę, że te, w których jestem w trakcie, trudno wymieniać, ponieważ są to książki specjalistyczne do studiów. Między innymi Kiedy powstaje istota ludzka, aborcja i doświadczenia na zarodkach. Także jak widzicie, nic wesołego, ale niestety konieczność i też muszę Was uprzedzić, że prawdopodobnie niedługo będziecie tymi książkami bombardowani w moich recenzjach, bo jestem w trakcie pisania pracy. Także będę musiała po prostu wreszcie się za to wziąć i myślę, że lektura dla przyjemności troszeczkę odejdzie niedługo na bok. Niestety.
Pytanie kolejne. Ostatnio kupiłam, kupiłem. Ostatnio książki, które kupiłam, to są książki, które widzieliście w ostatnim book haulu, także tak naprawdę nie ma co opowiadać. Nie pokazałam Wam tylko właśnie Harry'ego Pottera w tym book haulu, ale pojawił się w recenzji, także właściwie się nie liczy. Także książki, które ostatnio kupiłam, to są książki te kupione w Toskanii, te Pottery wszystkie, kilka książek z klasyki, także tego typu rzeczy. Muszę coś wymyśleć, słuchajcie, z listami tych pytań, bo komputer mi się z jakiegoś powodu postanawia ciągle wyłączać. Dobrze, pytanie 10. Najdziwniejsza rzecz, która posłużyła mi jako zakładka, to mój własny telefon. Któregoś razu po prostu siedziałam na recepcji, czytałam książkę i przed wyjściem do domu chciałam schować książkę do torby i zauważyłam właśnie, że nie mogę znaleźć zakładki. Nie chciałam mnożyć papierów branych z recepcji, ani żadnych chusteczek i tak dalej, więc po prostu włożyłam między kartki telefon. No, sprawdził się. Sprawdził się, także no bez przesady. Pytanie 11. Używane książki tak czy nie? Nie wiem, czy jest powód odpowiadania na to pytanie. Chyba nie ma, no. Uwielbiam używane książki. Głównie ze względu na to, że po prostu lubię kolekcjonować książki stare. Nie to, że po prostu używane, tylko zwyczajnie stare książki z historią. Książki, które po pewnym czasie stają się książkami kolekcjonerskimi, o wartości kolekcjonerskiej. No i przede wszystkim również ze względu na to, że w środku czasami można znaleźć fajne smaczki typu notatki na marginesach, typu stare zakładki, pocztówki, ex libris na początku, czy też z tyłu, zależy kto gdzie jak praktykuje, także rzeczywiście bardzo lubię używane książki. Pytanie 12. Moje trzy ulubione gatunki to... Na pewno będzie to powieść fantastyczna. Na pewno będzie to powieść biograficzno-historyczna i popularno-naukowe. Tak. Takie mi właśnie teraz przyszły do głowy. Myślę, że tak właśnie jest. W tych popularno-naukowych można też troszeczkę zaliczać reportaż. Pytanie 13. Pożyczona czy kupiona? No tutaj żadnych wątpliwości. Ja nie lubię pożyczać książek. Rzadko kiedy to robię i rzadko kiedy nawet jak pożyczę książkę z biblioteki, to udaje mi się ją przeczytać, bo w międzyczasie nagle się okazuje, że gdzieś znajdę ją tanio i okaże się, że książka jest ciekawa, więc ją kupuję, a do biblioteki zwracam. Także rzeczywiście dużo, dużo bardziej wolę książki kupione. Pytanie 14 i trochę dziwne. Bohaterowie czy fabuła?
No i tutaj powiem Wam, że naprawdę, naprawdę jest ciężko powiedzieć, bo jeżeli fabuła jest świetna, a bohaterowie odstają, to czyta się to kiepsko. Ale powiem Wam szczerze, że mam przykład książki, w której bohaterowie są czasami ciency, a fabuła jest świetna i tym przykładem właśnie będzie Harry Potter. Także myślę, że zdecydowanie wolę, jak dobra jest fabuła, a bohaterowie troszeczkę odstają, niż na odwrót. Na odwrót zresztą chyba nawet nie podałabym takiego przykładu, bo takiej książki chyba nawet nie czytałam albo nie doczytałam do końca. Także chociaż słuchajcie, przykładem byłaby chyba Grochola nigdy w życiu. Dlatego, że bohaterka jest jeszcze w miarę znośna, a fabuła jest naprawdę koszmarna. Także wolę, kiedy fabuła jest dobra, a bohaterowie troszeczkę gorsi. 15. Długa czy krótka? No słuchajcie, to naprawdę bardzo zależy. Jeżeli chodzi o formę krótką, typu opowiadania, nowelki, musi to być nowela czy opowiadanie pisane przez totalnego mistrza słowa, czyli tutaj mamy oczywiście przykład klasyków Sienkiewicza, Żeromskiego. Jeżeli chodzi o współczesnych pisarzy, musiałby to na przykład być Schmidt, który jest absolutnym mistrzem formy krótkiej. Także to raczej w tę stronę. Ale zdecydowanie wolę formy długie, książki, w których można się zatopić, poczuć czy to mistycyzm, czy po prostu klimat książki, czasów, o których książka traktuje. Także zdecydowanie wolę formy długie. I pytanie 16, troszeczkę związane, długie czy krótkie rozdziały? Powiem Wam szczerze, że wolę krótkie rozdziały. Wolę krótkie, ponieważ mam obsesję doczytywania do końca rozdziału, więc w wielu przypadkach po prostu, kiedy muszę skończyć w nieoczekiwanym momencie czytanie, najczęściej jestem zirytowana i muszę troszeczkę w trakcie czytania cofnąć się, żeby przypomnieć sobie, co się działo, albo po prostu przed przeczytaniem kolejnej partii nowego tekstu wczuć się z powrotem w klimat. Także zdecydowanie wolę rozdziały krótsze. Pytanie 17. Trzy książki, o których pomyślałam w tej chwili, to Jane Eyre, Władca Pierścieni i... O Boże, o czym ja bym teraz pomyślała? Niebezpieczne związki Delaclos. Nie wiem, czemu przyszło mi to do głowy. Pytanie jest dziwne. Książka, która rozśmieszyła mnie lub wzruszyła. Pytanie 18. No ostatnio powiem Wam szczerze, że właśnie wzruszyła mnie Magonia, którą już Wam recenzowałam. Wzruszył mnie moment, w którym główna bohaterka umierała. Naprawdę. A to się bardzo rzadko zdarza, także rzeczywiście całkiem, całkiem to było wzruszające. Pytanie 19. Świat rzeczywisty czy fikcyjny? Powiem Wam szczerze, że rzeczywiście zdecydowanie wolę świat fikcyjny. Tym bardziej, że niezależnie od tego, co się czyta, zawsze w jakimś stopniu ten świat fikcyjny jest. Także trudno tutaj określić te granice, ale mimo wszystko wydaje mi się, że rzeczywiście wolę świat fikcyjny. Chociaż uwielbiam też czytać książki biograficzne, także to jest takie trudne pytanie, ponieważ no, nie mam takiej jasnej, jednolitej odpowiedzi.
Audiobooki, tak czy nie? No i tutaj generalnie jest problem, dlatego że ja audiobooków nie słucham. Rzadko mi się zdarza, a nawet jeżeli to robię, to są to audiobooki z książek, które już czytałam. Tak naprawdę do tej pory, jeżeli chodzi o audiobooki, to słuchałam tylko Harry'ego Pottera i słuchałam Dumy i Uprzedzenia Jane Austen. Także tyle tak naprawdę. Dlatego, że zwyczajnie ja często w trakcie słuchania odlatuję kompletnie, więc nie nadaję się kompletnie do słuchania książek, z którymi jeszcze nie miałam styczności. Pytanie 21. Czy oceniasz książki po okładkach? Oczywiście, za każdym razem. Jeżeli tytuł jest ciekawy, okładka jest dobra, to przynajmniej 9 razy częściej spojrzę, co jest w środku książki, niż w przypadku, kiedy okładka mnie nie zainteresuje. I nie chodzi tu o to, że książka musi mieć jakąś naprawdę specjalną, piękną okładkę, tylko musi posiadać coś intrygującego na wierzchu. No, są momenty, że na przykład zainteresowała mnie okładka totalnie minimalistyczna z trzema liniami na niej w jednym kolorze, a są takie, które nie są totalnie w stanie zwrócić mojej uwagi mimo pięknej, wspaniałej grafiki polegającej na ukazaniu piękna mazurskich pejzaży. No, to jest sprawa bardzo indywidualna, ale rzeczywiście często mi się zdarza oceniać książki po okładce. Pytanie 22. Film czy serial na podstawie książki? No i tutaj oczywiście zdecydowanie będzie to serial, chyba że film pokazuje książkę w kilku częściach, tak jak na przykład miało to miejsce w siódmej części Harry'ego Pottera, gdzie film był podzielony na dwie części. Ja rzeczywiście, jeżeli chodzi o wszystkie części Harry'ego Pottera, to oprócz szóstej czy też piątej, naprawdę bardzo lubię część siódmą, pierwszą część siódmej części, bo jest naprawdę dobrze zrobiona. Ludziom się bardzo często nie podoba ze względu na to, że akcja jest wolna i przegadana, ale tak właśnie było w książce. Także pod tym względem duży plus, jeżeli o to chodzi. Ale generalnie zdecydowanie wolę seriale, na przykład z Colinem Firthem, Dumę i Uprzedzenie, nagraną chyba jeszcze w okolicach roku 2000, w każdym razie bardzo dawno, albo 96. W każdym razie kupa czasu temu i serial jest naprawdę fantastyczny, także serdecznie w ogóle polecam, żebyście go zobaczyli. Dużo lepszy niż wersja Dumy i Uprzedzenia z Keirą Knightley. Także zdecydowanie seriale. No i słuchajcie, pytanie ostatnie. Pytanie ostatnie. A nie, to koniec, bo powtórzyłam niechcący pytanie ostatnie z jakimś innym. Trzy książki, które przychodzą mi teraz na myśl, a to już było. Także to tyle. Cały <laughs> Rapid Book Tag. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy chcielibyście, żebym nagrała jeszcze jakieś inne tagi, jeżeli macie pomysły, jakie mogą one być, albo po prostu chcielibyście zadać mi pytania sami, możecie zebrać te pytania pod spodem, ja chętnie je sobie zbiorę, właśnie odpowiem na nie w oddzielnym filmiku. Dawajcie znać, czy Wam się podobało, jakie Wy macie przyzwyczajenia czytelnicze i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!